Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie skinka, który poleci, widzowie, z nowych skrzyneczek, bo na Case Dropie mamy nowe skrzynki. Wy pamiętajcie, że jak chcecie wygrać, musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz spełniać, e, spełniać wymaganie jeszcze jedno, czyli mieć mój kodzik użyty na Case Dropie. Macie piętnaście procent właśnie z moim kodzikiem, więc wszystkich serdecznie zapraszam e, do wpłat, bo jak wpłacacie, to mnie wspieracie, a za niedługo też będzie konkursik e, dla wpłacających znowu, a my mamy nowe skrzynki i dzisiaj sobie je przetestujemy. Są tanie, no i jest jedna droga, jedna droga skrzynka z nożami, jedna droga skrzynka z nożami, pięćset dwadzieścia sześć złotych kosztuje. No i mam nadzieję, że z tej skrzynki nie będą leciały same nawaje czy jakieś Shadow Daggery, Safari Mesh, tylko mam nadzieję, że uda się coś trafić. My zaczynamy od skrzyneczki najtańszej za cztery złote, w której mamy już kosę, w której mamy kosę, no ale wiadomo, że procent jakiś na tą kosę duży nie będzie. Tutaj będzie niestety strata, bo osiem sześćdziesiąt trzy za dwadzieścia jeden ziko, no to nie jest coś, co chciałbym dostać. Oczywiście będziemy to sprzedawać wszystko. Yy, no tutaj lepiej, tutaj lepiej, bo dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, no złotóweczka profitu, tragedii nie ma. No i otwórzmy sobie jeszcze pięć, no i zobaczymy, co tutaj ciekawego jeszcze poleci. No dobra, no dobra, tutaj nic, tą skrzynkę sobie zostawimy na jakieś osobne odcinki. Jak na razie tak, wiecie, testować grubo jej nie będę. Przechodzimy dalej do skrzyneczki Headshot, tutaj już dziesięć złotych, tutaj mamy dwa nożyki, mamy Masterpiece'a, mamy w ogóle bardzo ładne skiny w tej skrzynce, więc mam nadzieję, że któregoś z tej wyższej półki uda się trafić. pięćdziesiąt dwa złote wydajemy na jedno takie otwarcie. No i zobaczmy. No i jest Baskill, jest Baskill, tu jest proficik na sto procent, siedemdziesiąt pięć złotych. Bardzo ładnie, dwadzieścia ponad złotych profitu, spoko, sprzedajemy i otwieramy jeszcze raz. No i lecimy dalej, lecimy dalej, znowu jest Baskill, ten sam Baskill zwraca w ogóle tą skrzyneczkę, znowu siedemdziesiąt dwa złote, czyli znowu dwie dychy profitu. No jak na razie skrzyneczka Headshot, naprawdę bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Dajcie znać w komentarzu, czy wy otwieraliście już te nowe skrzyneczki. No tutaj niestety zabrało i to całkiem sporo. No ale otwórzmy sobie jeszcze pięć i przejdźmy już do następnej, e, bo te tańsze skrzynki będę sobie jakby w osobnych odcinkach po prostu testował. Tutaj też całkiem w porządku, sześćdziesiąt złotych proficik. Jak na razie skrzyneczka Headshot bardzo spoko, bardzo spoko. Jak na skrzynkę za dziesięć złotych spoko dropi, no ale my lecimy dalej do skrzyneczki Eternal, dwadzieścia jeden ziko, pięć takich kosztuje mnie już stówkę. No i tutaj już mamy grube itemki, tutaj już mamy grube itemki, ale czy jakiegoś grubego trafimy? No, jak na razie czterdzieści jeden złotych za sto pięć, no średnio, no średnio, tak średnio bym powiedział, ale otwórzmy jeszcze. Jest Elite Build, to kosztuje z pięć dyszek, no czterdzieści sześć, siedemdziesiąt pięć, to i tak jest strata. No jak na razie Eternal się nie popisuje, ale otwórzmy jeszcze pięć i uwaga, ok, Bullet Train proficik, reszta chyba słabo.
No dobra, jesteśmy na zero, więc no jak na razie Eternal dużo gorsza od skrzyneczki Headshot, ale otwórzmy ostatnie pięć i zobaczmy, co tym razem się uda trafić. O, no i tutaj jest lepiej, tutaj jest lepiej, bo dwa kałaszki, które na pewno zwracają, sto sześćdziesiąt złotych, więc na sam koniec dało naprawdę w porządku, e, ale ogólnie wolałbym otwierać tego headshota. No i przechodzimy do skrzyneczki już najdroższej z tych zwykłych za czterdzieści złotych. No i tutaj już mamy naprawdę trzy fajne nożyki, mamy dużo spoko drogich itemów. Otwieramy pięć, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za klik. No i zobaczmy, zobaczmy, co tutaj ciekawego uda się trafić. I uwaga, okej, słabiutko, bardzo słabo, bo chyba ani jeden itemek nie zwraca. No zwraca tylko ten Tooth Fairy, pięćdziesiąt jeden złotych, sto jedenaście za dwieście. No, średnio, średnio, ale otwórzmy sobie dalej i może coś lepszego. Dobra, Atomic Alloy Profit, to profit, tu powinno być dobrze. sześćset trzynaście ziko. O kurde, no powiem wam, że tego się totalnie nie spodziewałem. Ten Atomic Alloy Factory New, patrzcie, to poleciał najdroższy ite-, itemek z najwyższej półki poleciał. No więc ta skrzyneczka, no to już się chyba z nią polubię, to już się chyba z nią polubię. No i powiem wam, dobra, jest znowu dobrze, jest znowu dobrze. No sto siedemdziesiąt trzy złote, ale kurczę, czekajcie, ja muszę zobaczyć, jaki jest procent na tego Atomic Alloya. zero przecinek pięć procent. Pięknie, pięknie udało się go trafić. Otwórzmy sobie jeszcze. No i powiem wam, że jestem naprawdę w szoku. No tutaj znowu zabrało, ale ogólnie skrzyneczka za cztery dychy. Za cztery, nie? No, za cztery dychy skrzyneczka Take It. No powiem wam, że naprawdę fenomenalnie oddała. My przed otwarciem tej najdroższej skrzynki za pięćset złotych wrzućmy sobie na upgrade'ik sześćdziesiąt dziewięć złotych razy pięć, trzysta złotych. No i to chyba w ogóle siądzie. To chyba siądzie. Siedzi, siedzi upgrade na razy pięć na Empressa za trzy stówy. A ja wam, widzowie, przypominam, że w dniu dzisiejszym live'ik. W dniu dzisiejszym live'ik i tikety na A W P Asimov wartą pięćset złotych. pięćset złotych, więc jak będziecie chcieli wygrać A W P Asimov, wbijacie na live'a i wysyłacie donata o wartości tam, nie wiem, y, chyba dwa złote zrobię ticket, ale zobaczymy. Zobaczymy jeszcze. Na pewno mniej niż pięć złotych będzie trzeba wysłać i będzie można wygrać A W P Asimov za pięćset złotych, więc wszystkich zapraszam. Co do godziny będziecie mieli na Discordzie wszystko. E, będziecie mieli jakby informacje na Discordzie. Tutaj nie wejdzie, tu będzie niestety lewa góra, ale dobra. Sprzedajmy to wszystko, jesteśmy naprawdę na fajnym proficie. Cyk, ile mamy? tysiąc czterysta złotych, więc fajny profit. No i otwórzmy skrzyneczkę najdroższą, czyli Easy Knife. Jest to skrzyneczka z samymi nożami, więc boję się tej skrzynki, bo często tak jest właśnie, że lecą Te ścieki. Ale dobra, otwórzmy, jako że mamy budżet, no to otwórzmy dwie takie skrzyneczki od razu. tysiąc złotych wydajemy. No i zobaczmy, proszę, proszę o coś dobrego. I uwaga, no właśnie, o to się bałem, o to się bałem, że niby taka fajna droga skrzynka, ale te nawajki, no dobra, otwórzmy jeszcze raz dwie, otwórzmy jeszcze raz dwie. No i może coś lepszego. I no niestety znowu, znowu lipa, więc no powiem tak, średnio najeża, ale stać mnie na jeszcze dwie. Dobra, to co po prostu tutaj poleci, yy, kończymy, kończymy tym. No właśnie, bałem się, bałem się, że ta skrzynka będzie tak dawała siedemset siedemdziesiąt złotych. No to zróbmy tak, że wrzućmy te dwie kostki na razy dwa. Prawa strona, albo dajmy lewą bardziej. No i dobrze, że dałem lewą, bo chyba to siedzi, chyba to siedzi, siedzi, siedzi Bowie Knife Crimson Web za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, a więc jesteśmy na proficie. To jest najważniejsze w tym odcinku. My się widzowie widzimy w kolejnych. No i na razie.